Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy nowiutkie opakowanie, jeszcze nie otwarte, herbaty zielonej Feel Green ze sklepu Biedronka. To jest ta marka Biedronka. Bardzo dobra marka. No i co? No musimy ją otworzyć. Zobaczymy, co znajduje się w opakowaniu. Ja jestem bardzo ciekawy. Pierwszy raz otwieram tą herbatę. Świetnie zapakowana, bardzo dobrze zapakowana herbata folią. Ta folia się nie niszczy tak od razu, tylko trzeba troszeczkę ją naderwać. Bardzo, bardzo dobrze zapakowana herbata. Aż muszę się troszkę namęczyć, także to znaczy, że jest bardzo porządnie zapakowana. Udało się, ten szelest otwarcia zawsze towarzyszy przy tym otwieraniu. I cudowny zapach herbaty teraz zielonej się wyłania z tego opakowania.
Czuję.
A ja czuję rybę.
Bardzo, bardzo dobrze tutaj widać. O, proszę, już, o, ale miałem problem. Tutaj zobaczmy, jest takie fajne wytłoczenie, takie, można sobie zrobić tak i o, proszę bardzo, otworzyć sobie tą herbatę. W środku mamy oczywiście saszetki. Ja nie wiem, ile tu jest tych saszetek, musiałbym przeczytać. Tutaj jest 40 okrągłych torebek. To nie są saszetki, to są torebki, czyli firma Biedronka bardzo poważnie podeszła do sprawy, do marketingu swojej firmy i robi torebki, nie saszetki. To jest właśnie taka przykładowa herbata. Ich jest tutaj więcej, jak widać. Wszystkie są bardzo podobne, do siebie zbliżone. Tutaj już nie będziemy rozpakowywać, to w następnym filmiku. Dziękuję bardzo.